Jak po gorącym lipcu sierpień się ochłodzi, to później zima z wielkim śniegiem chodzi. Rozpoczynamy kolejny tydzień w ogrodzie. Paletą barw kwitnących roślin jednorocznych. Na rabatach kwitną o tej porze między innymi wysiane wiosną aksamitki, cynie, kocanki, lwie paszcze i wiele bylin, które co roku obsypane są zjawiskowymi kwiatami. Do nich z kolei przylatują motyle. Możemy cieszyć oczy sielankowym widokiem tej cudownej przyrody. Wspaniale prezentują się także rośliny balkonowe i tarasowe. Sprawdzajmy regularnie, czy nie pojawiły się na nich szkodniki lub choroby grzybowe. Surfinie w czasie pochmurnej i wilgotnej pogody mogą być porażone na przykład przez mączniaka. Objawia się on białym nalotem na liściach, który z czasem przenosi się też na kwiaty oraz łodygi i w konsekwencji może doprowadzić do zamierania całej rośliny. Jeżeli zauważymy tego typu chorobę grzybową, możemy wykonać oprysk wybranym preparatem grzybobójczym, który rozpuszczamy w wodzie i nanosimy za pomocą opryskiwacza. Jeżeli nasza zaatakowana roślina rośnie w cieniu i mamy taką możliwość, przestawmy ją w bardziej słoneczne miejsce, gdzie łatwiej jej będzie pokonać chorobę. Oprócz regularnego doglądania roślin doniczkowych na balkonach i tarasach, należy także dbać o ich podlewanie w czasie bezdeszczowej pogody. Zadbać trzeba też o podlewanie wszystkich roślin w ogrodzie, które tego potrzebują, również w czasie naszej urlopowej nieobecności. Pomóc nam w tym mogą urządzenia sterujące systemem nawadniania, które montujemy przy ujęciu wody. Może być to sterownik mechaniczny lub cyfrowy, na baterię lub zasilany słonecznie. Dzięki niemu możemy zaprogramować przebieg nawadniania ogrodu z podziałem na godziny i na poszczególne dni tygodnia. Zanim wyjedziemy na dłużej, zbierzmy wszystko, co się da z drzew i krzewów owocowych oraz z warzywników. Koniec lipca to czas obfitości i do wielu warzyw, które o tej porze zbieramy, dołączają kolejne, na przykład wczesne buraki. Pojawiają się już wolne miejsca na grządkach, gdzie możemy wysiewać lub sadzić rośliny na poplony. Koniec lipca to dobry moment na nawożenie azotowe, między innymi trawnika. Może być to już ostatnie tego typu nawożenie w sezonie. Od drugiej połowy sierpnia zaleca się już stosowanie tak zwanych nawozów jesiennych z mniejszą ilością azotu, a większą ilością fosforu i potasu. Dobrze odżywiony i nawodniony trawnik rośnie latem bardzo szybko. Konieczne jest więc jego częste koszenie. Przypominamy o tym, aby zwrócić uwagę na ostrość noża w kosiarce i to bez względu na to, jakiego urządzenia używamy w ogrodzie, czy kosiarki spalinowej, akumulatorowej podłączonej do prądu, czy też robota koszącego. Jeżeli zauważymy białe, jakby porwane końcówki źdźbeł, to znak, że nóż w urządzeniu wymaga już naostrzenia.
I witamy sierpień, połowa wakacji i lata za nami. Pozwólmy sobie w tym miesiącu częściej korzystać z parasola przeciwsłonecznego i leżaka niż z sekatora i szpadla. Znajdźmy chwilę na relaks w ogrodzie. Po pracowitej wiośnie z pewnością nam się to należy. Nie miejmy więc wyrzutów sumienia, gdy spędzimy kilka chwil przy popołudniowej kawie czy herbacie lub przy ulubionej książce. A na kolejny tydzień w ogrodzie zapraszamy już za tydzień.